Królowa Śniegu, czyli lodowy zamek. Nadeszła prawdziwa zima. W nocy spadł śnieg i przykrył wszystko świeżutkim, białym puchem. Ulice, chodniki, trawniki. Patrząc na domy, można było pomyśleć, że ktoś nałożył im wielkie czapy z białego futra. Miasteczko wyglądało prześlicznie na tle wysokich, ośnieżonych gór, a śnieg padał, padał i padał. To będzie długa i mroźna zima, mówili dorośli, kiwając z powagą głowami. Za to dzieci aż podskakiwały z radości, bo zima to przecież mnóstwo świetnej zabawy. Sanki, narty, kuligi, śnieżki, no i jeszcze śnieg i święta. Helenka i Marek też się cieszyli. Mieszkali po sąsiedzku na drugim piętrze niewielkiej kamienicy na samym końcu wąskiej ulicy Mroźnej i przyjaźnili się od najmłodszych lat. Niemal cały dzień, ten, w którym rozpoczęła się prawdziwa zima, spędzili na górce za kamienicą. Jeździli na sankach razem z innymi dzieciakami, a kiedy późnym popołudniem wracali do domu, Marek obiecał: Hmm, jutro nauczę cię jeździć na nartach. Świetnie! Zawołała uradowana dziewczynka. Ale następnego dnia nic z tego nie wyszło, bo na ulicy Mroźnej działo się mnóstwo ciekawych rzeczy. Do stojącego naprzeciwko kamienicy wielkiego domu z przeogromnym ogrodem wprowadzali się nowi właściciele. Elegancka pani, jej przystojny mąż i ich córka, śliczna dziewczynka o kruczo-czarnych włosach. Całe przedpołudnie mieszkańcy ulicy Mroźnej przyglądali się, jak pod wielki dom podjeżdżają kolejne meblowozy, a panowie z firmy przeprowadzkowej wnoszą do środka meble, lampy, dywany, ogromne palmy w doniczkach, skrzynie, pudła i nie wiadomo co jeszcze. Nazajutrz wszystko wróciło do normy. Dorośli zajęli się swoimi sprawami, a dzieci pobiegły z sankami na górkę. Helenka zaraz po śniadaniu wyszła przed dom i czekała na przyjaciela. Wreszcie pojawił się w drzwiach. Czy dzisiaj nauczysz mnie jeździć na nartach? Zapytała Helenka. Nie, dziś nie mam czasu, odparł Marek. Agnieszka, wiesz, ta dziewczynka z wielkiego domu zaprosiła mnie do siebie. Będę się u niej bawił. Ale przecież obiecałeś, powiedziała cicho Helenka, z trudem, z trudem hamując łzy. Po południu Marek przybiegł na górkę za domem. Ta Agnieszka to jest super, opowiadał. Ma mnóstwo pięknych zabawek. Najfajniejsze są lśniące jak kryształ klocki, z których budujemy lodowy zamek. A w ogrodzie ma ogromną ślizgawkę, tylko dla siebie. Oczywiście ja też mogę się na niej ślizgać, ale tylko ja, bo tylko ja mogę się przyjaźnić z Agnieszką.
Wcale ci nie zazdroszczę, skrzywił się Przemek. Co to za przyjemność mieć wszystko tylko dla siebie. Na naszej górce przynajmniej jest wesoło. Co wy tam wiecie? Marek machnął ręką i poszedł. Od tego dnia każdą wolną chwilę spędzał u nowej przyjaciółki. A kiedy spotkał Helenkę, udawał, że jej nie widzi. Helenka była zrozpaczona. Dlaczego on się tak zachowuje? Zastanawiała się głośno. Przecież to mój najlepszy przyjaciel. Zamiast się zamartwiać, po prostu idź tam i porozmawiaj z nim, radziła babcia. Zaproście Agnieszkę do wspólnej zabawy, zabierzcie ją na górkę, na pewno się ucieszy. Masz rację, babciu, zawołała Helenka i wybiegła z domu. Zapomniała nawet o czapce i szaliku. Zadzwoniła do drzwi wielkiego domu i po chwili gosposia wpuściła ją do środka. Agnieszka chyba nie będzie zadowolona, szepnęła, gdy Helenka wyjaśniła jej cel swojej wizyty. Bardzo się złości, kiedy ktoś przerywa jej zabawę. Ale Helenka wcale się tym nie przejęła. Wmaszerowała prosto do pokoju. Agnieszka siedziała na puszystym dywanie i obserwowała, jak Marek buduje lodowy zamek z pięknych, przezroczystych klocków. Nawet nie spojrzała na Helenkę. Marek też jej nie zauważył. Hej, jestem tu! Zawołała Helenka. Zostawcie na chwilę te klocki, chcę porozmawiać. Czego tu chcesz? Zapytała niegrzecznie Agnieszka. Nie widzisz, że budujemy lodowy zamek? Przeszkadzasz nam. A poza tym nikt cię tu nie zapraszał. Marek spojrzał na wykrzywioną grymasem buzię Agnieszki, a potem na Helenkę i nagle zrobiło mu się okropnie wstyd. Przecież Helenka może się z nami bawić, powiedział cicho. I inne dzieci też. Masz tyle zabawek, ślizgawkę i taki piękny ogród. Ani mi się śni, zawołała Agnieszka, tupiąc nogą. To mój ogród, moje zabawki i moja ślizgawka. Tylko ty możesz się ze mną bawić. Ale dlaczego? Zapytała zdziwiona Helenka. Bo tak mi się podoba, wrzasnęła Agnieszka. A teraz idź sobie stąd. A ty, zwróciła się do Marka, dokończ budować zamek. Jeśli tego nie zrobisz, nie wpuszczę cię na moją ślizgawkę. Marek zerwał się na równe nogi. Nie będziesz mi rozkazywać, powiedział spokojnie. Nie potrzebuję twoich zabawek, ślizgawek i lodowych zamków. Wolę bawić się z Helenką i innymi dziećmi. Jeśli chcesz, możesz do nas dołączyć, a jeśli nie, to siedź tu sobie. A potem podszedł do Helenki. Przepraszam, że się tak głupio zachowywałem. Chodźmy na naszą górkę. Nauczę cię jeździć na nartach. Wziął ją za rękę i wybiegli z wielkiego domu. A Agnieszka została sama w wielkim pokoju pełnym zabawek, z szeroko otwartą ze zdziwienia buzią. Oj, miała bardzo wiele do przemyślenia.